Ale tak to się rozkmina dla mnie.
Elo, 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 elo! Patrz, w 2012 roku. Patrz! Znasz mnie? Zajebiście znasz roku. A ty jedziesz po jej całości. Ej! Elo, elo, elo! Znasz Bubunia? Znasz Boneka? Ej! Widzisz, ja pojechałem ci po całości, a ty co, nie możesz powiedzieć mi tego? Ból nie ma! Ja wyświetleń ma ponad milion. Widzisz, co ci powiem? To ty jesteś taki, a ty jedziesz po całości? Ja ci pokażę coś jednego. Pocałujemy w dupkę. Halo, halo. O, tu jest kobra, kochana, tu się kryje, tu pomiędzy wami, patrz! Patrzcie o to, że kobra się zachowała. Pokażcie się. Kobra, pokaż się, pokaż się, pokaż się. Zajebiście jechałaś po krysztalu. Chodź, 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 chodź. Pokaż się. Chodź, chodź. Patrz, ja ty się stworzysz. Ja pojechałem po całości. A ty co się boisz, że przyjść tutaj?
Kobra! Proszę! Kobra, chodź! Kobra!
Daję ci temat w sprawie...
Ej, powinnam za to zapłacić.
O co ci mogę odpowiedzieć? Trawki, trawki. Nie odpowiadasz o sprawie trawki? A coś ci powiem. Trawka jest lepsza. Z tego powodu, że lekarze stwierdzili, że jest lepsze. Frajer, frajer, frajerem? Nie. Co ci stwierdzili?
Dobra, sygnałem temu frajerze jebany i ty rób mikrofon. To jest moja pytanie, to jest moja pierwsza płyta mikrofonu, a ja tu stoję na scenie i ci coś powiem.
Kobra nie rządzi, tu jest ta moja pierwsza pytania, a ty co? Pokaż kurde klip swój.
Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to. Pokaż sobie, to co?
Jebem na to, to jest cover, a nie to jest klip. Mój klip zajebiście wyszedł. To ci powiem. Ponad milion wyświetleń, a gdzie jest kurde twój?
Popatrz na siebie w jednym frajerze, takiego małego masz tylko wiesz gdzie. I tego kochasz, tylko po to, żeby ci nie było przykro. Jeba ci małe hejterku, a Kobra tutaj stoi i to sobie, a ja to wołam.
Tak? A ty mówisz, że to, że jesteś mały? Tak, mały mam. Nie ma, nie ma! Nigdy małego nie kurde! Widzisz, zbykłaś tego, bo się śmiejesz z tego. A co, ma małego? Nieważne tego!
Nie każdy ma małego i nie każdy ma wielkiego, ale dla mnie się to nie liczy, bo ja nie jestem tą dziewczyną, jak sobie kurwa myślisz.
Ale myślisz dlatego, że miesz większego? Jaki balon będzie wychodził? Ty! Widzisz, jak nie umiesz odpowiedzieć na to pytanie moje.
Coś ci powiem, ja mam więcej fanów niż ty, kurwa. Coś ci powiem, więcej fanów niż ty i każdy może tu być ze mną. A ty z tego kurwa masz, to masz za mało ludzi. A ja mam z tego dobrze i mam z siebie bekę. Ha, ha, ha.
A ja mam z ciebie bekę z tego powodu. Kobra, jaka kobra? Bek!
Tiger nie umie się napierdalać, tylko umie z tego zrobić bekę. Ha, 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 ha.
Tak? A ty jedziesz po całości. Tak, ja kurde jestem sławny od 2012 roku jestem sławny, a ty? A dzięki mnie byłaś sławna.
Pomyliłeś się, nie dzięki tobie, dzięki moim chłopakom, Bonek i Wiktor, tylko oni mi pomogli w tym wybić się, a ty nic z tego nie masz, malutki.
Ale malutki, malutki jestem, malutki, ale coś ci powiem. W życiu trzeba mieć głową myśl niż dupą.
Widzisz, pękasz mała, mało pękasz. Widzisz, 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 to ci powiem, pękasz, nie wiem co powiedzieć, jak Eminem się zniszczy totalnie. Bang!
Nazywali się kiedyś Bonzo, bo takie jest twoje przysłowie Bonzo. Dlaczego dali ci nowy Tiger? Bo jesteś fajny jako haker. Bonzo Tiger Hacker, rozpierdala każdą płytę gówno. Każdy ma z ciebie z tego bekę i każdy ma z tego skurwysyn jest demon. A ty co z tego śmiejesz się, bo masz nick bekę. Jesteś totalnie zniszczony i to, że masz pierwszą twoją płytę. Pluję na was totalnie skurwysyny, to ja ci teraz coś odpowiem. Jesteś dla mnie idiotą skończonym.
A co ci powiem, coś jedno powiem. Pluję na nas totalnie, to jest moje ten, ale płytę gówno i nie zniszczysz i tego nie da się tego zniszczyć. A ty myślisz, że jesteś taka twarda? Pokaż kurwa, jesteś informatyk, a nie jesteś. Bang!
Coś ci powiem, malutki Tigerku. Ale za to my Słowianie jebam na to. Koko. Bo każdy lubi to, a ty co?
Koko, to I a pluję nas totalnie, to jest hit 2014, tak? 15! No patrz, co ci pojechałem ci po całości, a ty jesteś fejka.
Widzisz, ciebie zrobili bekę.
A gdzie są poradniki twoje? Bang!
Turn up, bitch!